Dzień dobry, witam na kolejnym spotkaniu z gitarą klasyczną. Na poprzednim spotkaniu mówiłem o wymianie strun. Teraz może powiem jeszcze troszeczkę na temat strun. Takich moich kilka rad i uwag. Czyli jak już wspomniałem wcześniej, wymieniamy tylko jedną strunę na raz, czyli wymieniamy strunę, zmieniamy na nową, naciągamy, potem następna i tak dalej. Teraz jeżeli planujemy jakiś grać koncert, yy, czy mamy jakiś yy, publiczny, czy, czy szkolny, yy, nie wolno wymieniać strun tuż przed koncertem. Należy zrobić to na kilka dni przed, ponieważ yy, struny, w szczególności wiolinowe, mają do, dosyć długą taką płynność, za czym złapią jak gdyby ten strój, czyli one cały czas gdzieś tam pracują, one się jakby rozciągają. Oczywiście są sposoby na to, jak tego, można to przyspieszyć ten proces, żeby, że ona się jakby zablokuje, już będzie ten strój trzymała. Takim sposobem jest na przykład po naciągnięciu struny, w ten sposób takie naciąganie mniej więcej na środku menzury struny, czyli jej długości, takie naciąganie, oczywiście delikatnie, żeby nie wyrwać, prawda, z podstrunnikiem. I wtedy oczywiście stroimy sobie, bo ona oczywiście opadnie. No ale niemniej jednak te parę dni mu, te, te, te gitary, jak mu, znaczy te struny muszą jak gdyby ochłonąć, że tak powiem, po, po wymianie. Dobrze jest grać na strunach, które dobrze znamy, czyli na jakieś nasze ulubione, na przykład no ja gram na Savarezach, są to moje ulubione struny, ktoś może mieć zupełnie inne preferencje, prawda. Są też tacy muzycy, na przykład Krzysztof Pełech, mój przyjaciel z Wrocławia, który stosuje techniki kombinowane, czyli na przykład gra struny wiolinowe, ma na przykład Savarezy, górę z D'Addario. No, różnie sobie tam radzą różni gitarzyści z tym. Jest to, uważam, droga jakaś eksperymentalna, do której za, zachęcam. Hmm. Bardzo ważne jest, no niestety, że struny basowe, proszę Państwa, one mają tą owijkę metalową, a tam, gdzie są, ona ma taką strukturę właśnie chropowatą, co słychać, bo wiolinowa jest bardzo taka śliska. No tam, gdzie chropowatość, to są rowki oczywiście, różne zagłębienia i, i tam ten brud, który no, ni- niestety mamy na rękach, na skórek, to, tudzież pot, te gitary, znaczy te struny wchłaniają to wszystko grając, prawda? Czyli po kilkudziesięciu w zasadzie godzinach gry struny basowe nadają się do wymiany, natomiast na wiolinach możemy grać znacznie dłużej. Dlatego bardzo ważne jest, abyśmy przed każdą grą czy ćwiczeniem najpierw umyli ręce, czyli pozbyli się tłuszczu z rąk, jak gdyby. No. Też Bardzo ważnym czynnikiem jest to, że ten tłuszcz czy pot, bo są oso-, oczywiście osoby, które się mniej bądź bardziej pocą, osiada też tutaj w okolicach proszków i na chwytni gitary. Dobrze jest przetrzeć czasami tą chwytnię jakąś szmatką nasączoną olejem, oczywiście, ale bezkwasowym, najlepiej jakiś olej rowerowy bądź do maszyn do szycia. Czyli taki po prostu chemicznie obojętny, taka oliwka. Ona oczywiście spowoduje to, że ta chwytnia będzie cały czas taka no, no, niepodatna na przelepianie się właśnie te, tego potu, kurzu i tym podobne. Jeżeli mm, przenosimy gitarę w futerale gdzieś na przykład, jedziemy na wczasy, czy gdzieś na przykład bierzemy ją z domu, idziemy gdzieś do jakiegoś domu kultury, na przykład na jakiś koncert, czy do szkoły. Dobrze jest, jeżeli właśnie na dworze jest niska temperatura, przykładowo na przykład zima, poluzować struny gdzieś, powiedzmy sobie, o jedną czwartą na ciągu i po przyjściu do pomieszczenia, w którym będziemy znowuż grać, naciągnąć struny znowuż do pierwotnego stroju. Gitara oczywiście wtedy i struny to lepiej znoszą, prawda? Ja oczywiście gram techniką opuszkowo-paznokciową, natomiast no, ci, którzy zaczynają grę na gitarze klasycznej, nie polecam grać na początku paznokciami. To przychodzi z czasem, ta czynność. Na początku oczywiście gramy techniką opuszkową. Niemniej jednak już ci, którzy grają paznokciami, dobrze właśnie jest je też jakoś pielęgnować, żeby były zawsze gładkie, ponieważ chropowate paznokcie też niszczą w szczególności struny wiolinowe. Mało kto sobie z tego zdaje sprawę. Często widać, jeżeli są struny właśnie nylonowe niskiej jakości, to takie wiórki od nich jakby odstają, ta, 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 tak jakby po prostu ta, ta, ta struna, prawda, zrzucała jakąś sierść jak kot, prawda. Czy, i, i, czy to jest, i, i czasem oczywiście ona pęknie, ta struna. Czyli dobrze właśnie jest też pielęgnować paznokcie jakimś polerką czy papierkiem o, o, o bardzo drobnej gradacji. Jeszcze ważnym elementem jest, jak jest strunnik i oczywiście na nim są oparte struny. Często jest tak, że struna pęka. Uczniowie nawet nie wiedzą, czemu ona tu pęka. A bywa bardzo często tak, że on ma zbyt ostry kant, rant. Czyli dobrze jest wziąć strunę, poluzować bądź zdjąć nawet, jakimś polerką czy papierkiem właśnie o tej drobnej gradacji wypolerować ten kant, żeby po prostu była gładź. I wtedy struna na pewno nie będzie nam się przerywać. Teraz a propos jeszcze może strun. Wiadomo, że w sprzedaży mamy struny o naciągu twardym i naciągu miękkim. Teraz jakie struny wybrać? No, ja może powiem o zaletach strun twardych.
Na pewno dają mniej brzęczeń na progach. Nieraz są gitary takie, jak kupujemy, że widać, że, te, że brzęczą. Czasami właśnie winą czy wadą jest to, że struna jest zbyt miękka. Proszę Państwa, łatwiej jest wykonać oczywiście legato lewej ręki, jak również wszelkiego rodzaju oczywiście ozdobniki, tryle. Dźwięk jest bardziej nośny, głośniejszy na strunach twardych i łatwiej jest grać jakieś szybkie, szybkie następstwa dźwięków typu jakieś pasaże czy gamy. Natomiast wadą strun twardych jest to, że dźwięk może być zbyt suchy, lewa ręka zbyt szybko się męczy podczas grania, struny trudniej poddają się wibracji i właśnie mówiłem, bardzo twarde struny mogą też uszkodzić właśnie strunnik. No i szybciej ścierają się też paznokcie, prawda, prawej ręki, ponieważ struna też działa na paznokcie, tak jak paznokieć na strunę. Teraz struny miękkie. Zalety strun miękkich. Łatwiej poddają się wibracji, lewa ręka się mniej męczy podczas grania, dźwięk jest delikatniejszy, bardziej subtelny, miękki, łatwiej prowadzić kantylenę, czyli muzyka, gdzie właśnie jest kantylena. Natomiast wadą strun miękkich jest to, że właśnie one bardziej często brzęczą na progach. Trudniej w ogóle jest wydobyć czyste forte, czyli grę głośną. I trudniej wykonuje się na takich miękkich strunach szybkie następstwa dźwięków, czyli grę gam czy pasaży. To tyle, jeżeli chodzi o struny. Teraz powiemy sobie troszeczkę na temat strojenia właśnie gitary, czyli już kupiliśmy gitarę, załóżmy, która miała stare struny, zmieniliśmy struny na nowe i chcemy tą gitarę nastroić. Generalnie istnieją trzy y, sposoby strojenia gitary, a mianowicie możemy gitarę nastroić do kamertonu, tak wygląda kamerton. Oczywiście on y, y, daje tutaj dźwięk o wysokości czterysta czterdzieści herców, czyli jest to A skreślne i do niego stroimy na przykład jakąś tam strunę, ja powiem zaraz którą. Drugi sposób, możemy na przykład skorzystać z nastrojonego fortepianu czy pianina i odpowiednie dźwięki, oczywiście słuchając, bo wydobywając klawiszami dźwięki, możemy dostroić też oczywiście strunę. No i bardzo popularny ostatnio sposób to jest, możemy skorzystać oczywiście z kamertonu elektronicznego. Ja tu mam taki firmy Korga, dosyć już profesjonalny, wskazówkowy. Jego się włącza oczywiście, on tutaj ma też kalibrację i tak dalej, także można sobie dosyć szybko i precyzyjnie gitarę nastroić za pomocą tego właśnie kamertonu elektronicznego. Ale załóżmy, że nie mamy metronomu, znaczy ka-, kamertonu oczywiście elektronicznego, więc sobie takie widełeczki, prawda, uderzamy, na, ja uwielbiam uderzać w kolano, możemy oczywiście w jakiś twardy też przedmiot uderzyć i dostawiając do pudła Słyszymy, jak wydobywa się właśnie dźwięk. Jest to właśnie to A raz kleśne. Ewentualnie można zrobić te, też tak, że sąsiedzi nie słyszą, a my, dostawiając do ucha, my to będziemy słyszeć właśnie ten dźwięk tutaj przy uchu, jeżeli uderzymy, tak? I tu słychać. Ja preferuję ten pierwszy sposób, czyli uderzam, na przykład yy, teraz jak nastroić tą pierwszą strunę? Załóżmy, że ona jest rozstrojona, ja ją poluzuję i na piątym progu, na gitarze, na pierwszej strunie jest właśnie ten dźwięk A raz kleśny. Więc ja uderzam, widać wyraźnie, że, że te dwa dźwięki się między sobą wysokością różnią, więc yy, widzę, co, jeżeli mam słuch, to słyszę wyraźnie, że yy, ten dźwięk z kamertonu jest wyższy niż dźwięk ze struny pierwszej, czyli muszę maszynką naciągnąć strunę, czyli nie poluzować, tylko ją podciągnąć. Więc wykonuję jakiś zdecydowany ruch, powiedzmy pół, pół ruchu, prawda? I sprawdzam sobie. Jeszcze troszkę za, za nisko, czyli uderzam. Już jest coraz mniejsza ta różnica. Jeszcze troszeczkę jest. Już minimalnie. Prawie. No. No i jest. Można powiedzieć, że, można powiedzieć, że nastroiłem strunę pierwszą. Czyli zakładając, że nastroiłem strunę pierwszą do kamertonu, bądź do oczywiście jakiegoś tam klawisza, który reprezentuje właśnie dźwięk A raz kleśny w pianinie czy w fortepianie. Yy, stroję oczywiście strunę drugą w ten sposób, że yy, takim najprostszym sposobem właśnie to, że dociskam na piątym progu strunę drugą, czyli strunę H, i oczywiście ona powinna mieć takie same brzmienie jak ta struna pusta pierwsza, czyli uderzam strunę pustą pierwszą i jeżeli ma takie samo brzmienie, to oczywiście uznaję, że struna druga jest już nastrojona. Jeżeli oczywiście nie stroi, to podciągam bądź luzuję kołek drugi, prawda? Ma, jak są maszynki do naciągania właśnie strun. Czyli za, zakładam, że to już jest dobrze. Teraz stroję strunę trzecią do drugiej już, proszę Państwa. I tu jest wyjątek. Tu kładę palec na czwartym progu struny trzeciej, czyli uderzam dźwięk złapany na czwartym progu struny trzeciej.
Jeżeli uznam, że są takie same, więc mogę przyjąć, że gitara już jest nastrojona w połowie, czyli nastrojona jest struna pierwsza, druga i trzecia. Jeżeli nie jest, no to albo podciągam trzeci kołek, albo go luzuję. I w analogiczny sposób postępuję ze struną czwartą, a mianowicie łapię ją na piątym progu, uderzam i porównuję z dźwiękiem, z brzmieniem struny trzeciej. Jeżeli są takie same, mogę uznać, że gitarę nastroiłem już prawie, że w dwóch trzecich, prawda, tak? Czyli jeżeli nie stroi, naciągam bądź luzuję ten kołek, który jest oczywiście odpowiedzialny za naciąganie struny czwartej. W podobny sposób oczywiście postępuję ze struną piątą, czyli też do, dociskam lekko oczywiście na piątym progu strunę piątą, wydobywam dźwięk i porównuję go z pustym dźwiękiem struny czwartej. Uznając, że są takie same, stroję dalej. Bądź naciągam albo luzuję kołek odpowiedzialny za naciąganie struny piątej. I Bogu dzięki ostatnia struna, czyli szósta, zachowuje się w sposób podobny, czyli dociskam na progu piątym strunę szóstą i dostrajam ją do pustej struny piątej. O, tu nie stroi. A to dlatego, że wtedy tu pokazując wymianę strun właśnie, ona jak gdyby jest nienastrojona. Czyli ja widzę wyraźnie, że struna piąta jest wyższa od, od tej szóstej, czyli muszę kołek podciągnąć, muszę naciągnąć. Jeszcze troszeczkę. No, mogę przyjąć, że nastroiłem. I sprawdzam oczywiście na jakimś ulubionym akordzie. Też jest taki sposób, że jak już znam na przykład nuty, czyli wiem, gdzie jaki dźwięk leży na gitarze, to na przykład uderzam dźwięk G. To jest taka jakby takie precyzowanie stroju, proszę Państwa, czyli uderzam G i ten sam dźwięk G jest tutaj na ósmym progu struny drugiej. I, i patrzę, słucham, jest tak samo, czyli jest już, jestem pewny, że jest na pewno dobrze. Teraz dźwięk D na strunie drugiej jest na przykład na siódmym progu struny trzeciej. Patrzę, słucham. To samo, w porządku, nastroiłem dobrze. Teraz dźwięk B na strunie trzeciej jest tutaj, na ósmym progu struny czwartej. Rzeczywiście jest to samo. No w porządku, nastroiłem dobrze. Teraz dźwięk C na strunie piątej. Tak, C jest tutaj na, na ósmym progu struny szóstej. Troszkę za nisko, minimalnie, o, czyli koryguję.
W porządku, no. Słyszę, jestem zadowolony, mogę teraz grać muzykę. Można jeszcze zrobić to w drugi sposób, a mianowicie robiąc inwersję stroju, czyli jak gdyby odwrotność. Czyli uderzam sobie na przykład puste E. Jest też taka technika jak flażolet. Proszę Państwa, mamy flażolety naturalne i sztuczne. Tak brzmi mniej więcej flażolet nat- naturalny. Tak brzmi sztuczny. Ten sztuczny jest troszkę taki bardziej delikatny, więc ja używając flażoletu naturalnego mogę dostroić strunę szóstą do struny pierwszej w ten sposób, że flażolet na piątym progu struny szóstej daje mi yy, jako alikwot dźwięk ten struny pierwszej, czyli uderzam strunę pierwszą, no jest. I teraz robię to odwrotnie, czyli łapię na piątym progu struny szóstej dźwięk i do niego jakby dostrajam strunę piątą. Jeżeli jest w porządku, idę dalej, jeżeli nie, to koryguję oczywiście piątą strunę, prawda, tak? A, a, bądź luzuję naciąg, albo go koryguję w drugą stronę. I to samo robię na przykład ze struną piątą, to samo z czwartą. Tu jest ten wyjątek, czwarty próg struny trzeciej. I struna oczywiście druga do pierwszej. Sprawdzam jeszcze, jest w porządku. Czy jeszcze ten sposób, który pokazywałem wcześniej, czyli G do G, o przepraszam, G do G, D do D, na przykład B do B, F do F i C do C. I już jest ten sposób. Oczywiście jest więcej sposobów strojenia gitary, no ale to o tym może innym razem.